Siemanko, na początku każdemu, kto zasubskrybował, ogromne dzięki. Udało nam się osiągnąć cel niesamowicie szybko. Myślę, że 1000 subów jest już w naszym zasięgu, czego się nie spodziewałem, więc jeszcze raz wielkie dzięki. Dzisiaj trafiliśmy do najgorszego miejsca na ziemi. Myślałem, że tu już nigdy Myślałem, że już nigdy tu nie trafię, ale niestety znowu tu jesteśmy. To jest szkoła, jest klasa. Ale matematykę akurat lubiłem. To jest cyborg? Z latarką? <laughs> Zamiast ręki? Co tam piszesz? A równa się B razy H? Co? To jest pole, ej. P równa się A razy B. Dzbanie. Przez te okulary za dużo nie widzisz pewnie, stępień. O, stoimy na Albercie. Jest Albert. Widać, że nie jest z niego Einstein, ale ma swoją figurkę. O, ale straszny. Nie, to jest Bob. Próbujemy uciec ze szkoły. Robimy wagary dzisiaj. O, o. Nie! <laughs> Przestań. O, o. O, o nie! <laughs> Trzeba uważać na wodę. Poślizgnęliśmy się na śmierć, ale dziwnie się wywrócił Crazy. Nie lubisz wody, co? Maxul ci prawie z ramienia spadł. Dobra, teraz już wiemy, o co chodzi. Tu można odepnąć na wodę. O, ale jest blisko! Szybko na tym rowerku zasuwa. Ej, zostaw! Tu, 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 tu. No złapał nas Albert. Zastosował pewnie wzory jakieś z fizyki. To może... O, ale podłoga przecieka. No, ale chciałbym, żeby czas tak szybko leciał na lekcjach. No jest taki szybki, czy my jesteśmy tacy wolni? Mam już dosyć tego dźwięku. Ale ma różowe policzki. Tup, tup, tup. Szybciej, Crazy. Tam jest strzałka, tam musimy biec. O, tu jakaś pani woźna. Jest... Ej, no nie spodziewałem się, że ta woda też mnie ufnie. To kto nie zakręcił kranów? No, pff, <laughs> ale się złożył. Wow. O, o. Crazy, za duże stopy masz, nie mogę trafić. Dajmy radę, musimy się po prostu skupić. Jest, udało się. O! Ja nie chcę tam schodzić, tam będą ścieki, prawda? Nienawidzimy ścieków. Dobra, robimy Mario Bros. Mam nadzieję, że żółwi nie będzie tutaj żadnych. Nie ma żółwi. O, można zostać Spider-Kotem. Ufu, ale obrzydlistwo znowu. O! Nasza tratwa. Ale byśmy ominęli tratwę. Skaczemy. Fajnie, że tratwy pływają w ściekach. Ciekawe, jakiś bezdomny próbuje się wydostać, albo o, oni mają tutaj system transportu. Menelskie metro. <laughs> Fu, wylewa się coś ze ścieków. Szybko. O nie, nie. O fu. Nie doskoczyliśmy. Wracaj tu z tą tratwą. Co przewozicie? No, crazy! <laughs> Weź się opaduj. Czemu nie doskoczyłeś? Po prostu musimy wziąć... O, rozbieg. O! Ciekawe, czy na końcu będzie Menel Boss. <laughs> Boss Menel? Jak się nazywa Boss Meneli? Kierownik? <laughs> Będzie chciał złotówkę od nas. Daję sobie rękę obciąć. Może Albert jest Menelem. Kolejne ścieki. A co mamy tutaj zrobić? Możemy tu wejść? O! O nie! Kierownik tam jest. <laughs> Biegnie po złotówkę. Albert, nie mam drobnych, wszystko kartą tylko płacę. Spokojnie, spokojnie. Szefie, szefie, ja pójdę z tobą i mi kupisz kartą. <laughs> No nie, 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 tak nie robimy, ja nie mam czasu iść do sklepu. O, Crazy, uważaj. Wiem, że masz... O, sporo żyć? Ale by nas zahaczył. Skubany, ale szybko jechał. O, znowu przeskoczyliśmy, ale jesteśmy genialni. O, basen. Możemy peryskop zrobić. Możemy się czegoś napić? Ale przesuszyło. Nie ma? Boing, boing. Kurde, Albert tam jest. W klasie został. Tam jest twoje miejsce, siedź tam. O, skaczemy po jakichś dmuchanych. O, one się topią. Crazy, zapatrzyłeś się. Musimy szybko biec. No. O, uda nam się. Uda nam się. O, już się zatopiło. Ale szybko się zatapiają. Ale trudna, trudna ta gra, ej. Po drabince? Crazy, miałaś uciec ze szkoły. Przejdź tamtędy. Przez te ogrodzenie. Przeskoczysz, dasz radę. A nie po jakichś drabinach i <laughs> ściekach próbujesz uciec. To naokoło idziesz. Tu jest chyba zimno. Jest zimno? Tak, to jest zimno. Albo to bąki pana Alberta. O. No nie, cegłówki też ufią? Dlaczego? No, zapomniałem, że tutaj <laughs> oczy ci wystają z pleców. Mamy oczy z tyłu głowy. Gorące są. Mamy upalny dzień. Znowu Mario Bros. Mamy upalny dzień <laughs> i się nagrzały cegłówki. Kto tam patrzy? Jak on miał? Bob! Nie patrz się, konfidencie. On z więzienia patrzy. Tam, o, będziemy musieli w to zagrać. Jest nasz autobus. Musimy się na niego dostać. Szybko. O, jakiś eksperyment się nie udał. Wszystko świeci. Ciekawe, czy jak to wypijemy, zostaniemy superkotem. Można to wypić? Ja bym wypił. Tą flaszkę? Albo tą? Dajcie, dajcie wypić, ja chcę mieć supermoce. Dobra, nie, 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 <laughs> nie wchodzimy tutaj. Kogoś ufnęło niedaleko nas. Może Grażyna. Ol.
To jest sen. To musi być sen. Bo w śnie tak czas szybko biegnie. Nie? Myślałem, że tędy się... O! Jest kowboj. Kowbojka! <laughs> Co ci się stało? Rozpadła się. No i co? Jesteśmy tu z powrotem. 1 plus 2. No 5 to nie jest. A buziaczki? Pierdzioszki? On śpi. Wstawaj. Ziutek. O! Nie wiem, co nas tam ufnęło. Ale to musi być kolega pana Alberta. Ciężką noc mieli, widać, nazbierali tych złotówek. I śpi teraz z czerwonym nosem. Gdzieś się butelka pewnie wala. 3. Tak, a, bo tam nas O, będziemy musieli szybko odpowiadać. Ej, ale to nas tak cofnęło dziwnie. Ale ma nakręconą pięść. Dobra, 3. 3 minus 1, 2. 5 plus 5, 10. 2 razy 2, 4. O! Padaj, ziutek. Trzeba znaleźć klucz tutaj? Crazy byś się zmieścił, tam byśmy pograli w kosza. <laughs> Ale szybko biegniesz po tym piasku. <laughs> Jaki dźwięk. O, subskrypcji. Pamiętacie? Ja klikam ten przycisk, a wy klikacie przycisk mojej subskrypcji na 3. I naszym celem jest 1000 subów tym razem. I na 1000 subów myślę, że uda się zrobić coś niesamowitego. 3, a na 3 miało być. Raz, 2, 3. Dzięki za suba. Popraw lajkiem. O nie, Albert! Albert na kółku zasuwa. Nie mam złotówki, zostaw mnie. Menelu. <laughs> Biera na coś do picia. <laughs> Albert! Ale ty nie pedałujesz nawet. Masz jakieś baterie w sobie? Że jedziesz? Zostawił nas? Zostawił. Zamknęło się. Tu nie możemy wejść, tu nie możemy wejść, tu nie możemy wejść. No do śmietnika raczej nie wejdziemy. A tu? Nie. Stop przemocy? Stop znęcaniu się. Tak, jestem w 100% za. To jest niedobre. Nie można tak robić. Piłka! Będziemy mogli grać w kosza? O, dawaj kij baseballowy. Naklepiemy Alberta. Nie da się podnieść. No czemu? Boombox? O, byśmy imprezkę zrobili. Ile? 400... A 49 robuxów. Nie, 400. Ja mam 49. Co za zdzierstwo. Żeby muzyczki posłuchać. A możemy wejść tutaj? Sekret? Nie, nie sekret. Dobra, bo... O, jest klucz. A po co nam ten klucz? <laughs> A, tu są drzwi. Udało nam się wydostać? Nie, znowu ścieki.
O ja! Pani ze stołówki. Ma 100 życia. Co mamy zrobić? A jakaś broń? Ej, jak ja mam z nią walczyć? A! Mamy kij baseballowy. O, ale będzie klaps. Puf, o, <laughs> jaki dźwięk był. Masz klapsa. Dobra. Czekamy, aż zaatakuje. I klaps. <laughs> A masz z kija. A masz baseballa. W dzisiejszym odcinku zostaliśmy dresem. Kibolem. O, pu, pu, pu. <laughs> Jakie ataki crazy. Masz klapsa, masz klapsa. Już chyba piąty boss, który dostał klapsa. O, zaklapsowana na śmierć, tak. Odpoczywa, żartowałem. Choć jakoś oko dziwnie. Głębokie oczy mają <laughs> te stworki. Nie wiem, czy zauważyliście. To są ręce Alberta. A gdzie ta z żarówką? Fajnie mieć cały czas światło pod ręką. Nie zabłądzi w ciemności, jak zbiera puszki. <laughs> Tu jest zdrowe jedzenie i są owoce, warzywa. A tu jest przepyszne jedzenie i są frytki <laughs> i fast food. Okej, okej. Podnosimy łom. Dawaj łoma. No, nie chcę kijem uderzać. O, mamy łoma. Dawaj łomem. O! Ale rozruba. No nie, podłoga to pomidorówka. Nie, to wygląda jak lasagna tym razem. Mniejsza. Podłoga to przypalony ser. Tam jest pewnie kuchnia. Robią jakąś pizzę pyszną. Ale by pizzę wciągnął. Właśnie, przecież na imprezkę powinna być pizza, nie? Chyba trzeba zamówić pizzę. Ale niestety jest za późno, za późno. Wróciłem do domu. Zaginiony. Widziałeś tego człowieka? Widzieliście może człowieka ze znakiem zapytania na twarzy? Zamiast twarzy? Nie widziałem takiego. Jakiś kosmita. Co? To już nie jest szkoła. To są jakieś oszustwa. O, kolce? Kamienie? Daj kamienia. Nie, crazy! Czemu żeś się tak pośpieszył dziwnie? O nie, jeszcze nas rozdeptało. A psa. Ej, <laughs> nie mogę patrzeć od boku, bo nie trafiłem. Okej, skup się, skup się, skup się, skup się. Jeden skok. <laughs> Drugi, czwarty, 20. Chyba trzeba liczyć dobrze. Mówiłem, że lubię matematykę, ale może matematyka nie lubić mnie. Więcej skupienia. Chodźcie. Skaczemy. Raz. <laughs> Dwa. Trzy. Ale jesteśmy na fali. 4. 5. 6. 7. To da lasery. Co macie z tymi laserami? O, przypaliło nam uszy trochę. Co? Ogon? Crazy, chowaj ogon. Podkul ten ogon, a nie. A, jest lepiej, jest dużo lepiej. <laughs> Jest dużo lepiej skakać, ale coś ja to widziałem. Coś mi zapachniało tak dziwnie. Patrzę, a tu Albert. Dajże no zeta, daj zeta, <laughs> daj zeta. Pić się chce. Tam se kup, do roboty idź.
Robocie, już ręce sprzedał, nogi sprzedał. No nie, na ostatnim nas ufnęło. <laughs> Maxwell tam bansuje. <laughs> Go wygina do tyłu. Diamenty? Co to Minecraft? To jest skarb Menela. Tak? O, o. Ukradliśmy skarb. O, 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 o. A, bo nas wystrzeliło. Ole się zdziwi. Nie. No co nas ufnęło? Ej. To się nie liczy, tam są niewidzialne lasery. Nie dość, że zwykłe lasery, których nie lubimy, to jeszcze niewidzialne lasery. No. Ja tu nie mam czasu na jakieś lasery, muszę... Wagary mi mijają. Skończę na tym, że całe wagary spędzę w szkole. Grażyna! Może ty nam pokażesz, jak to się robi. Dawaj, Grażyna. Lecimy razem. Tylko ja polecę pierwszy, bo pewnie zginę. O, o, ale... Co? Co? Już byliśmy na samej górze. Grażyna. Musisz to podnieść, ej. Z pierwszej osoby musisz patrzeć. <laughs> Ona nie widzi tej animacji, więc musi się dziwić. Patrzy, nagle kot leci. Ej, co się stało? Co się dzieje? No Grażyna. Superman. Robimy Supermana crazy. Bo musimy na ślepo to chyba zrobić, wiesz? Znowu. Tak jest, udało się. Udało się, ale to było straszne. 20 razy umarliśmy. A to co? Hodowali tu kogoś? Mam monitor. Pik, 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 pik. Dawaj tu YouTube i Crazy Cata, bo nam się w szkole nudzi. O, ale nisko skaczemy. Co to w szachy? Warcaby. Tak się skacze, nie? Tu, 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 tu. O nie! Mówiłem, że bossem będzie jakiś żul. A to Albert. Z czym będziemy walczyli? Kijem znowu? Z robotem? Oszaleliście? Puf. <laughs> Ale jesteś wolny, Albert. O, 25 ci hita zadaliśmy. Chyba musimy czekać, aż zaatakuje. Uwaga, Albert bije. O! <laughs> Uderz go w kask. <laughs> A, dawaj ten kask. O, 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 o. O, masz w kask. Nie trafiliśmy w kask. Crazy, nie starasz się, ej. O nie, nadepnął nas trochę. To bolało. Masz w kask. Zaraz ci rozbiję ten. Co to masz na głowie? Astronauta z ciebie? A masz. Idź w kosmos. Łęk. O, o. A, rozwaliliśmy mu kask.
Kask. Bijemy go teraz po nogach. Można dwa razy uderzyć? O, można. Pół, <laughs> trzy razy go uderzyliśmy, ale mamy pół życia. Uciekaj, Maxwell. Musisz mi pomóc. Damy ci jakiegoś małego kijka. Nogę ci rozwaliliśmy. O, już wiemy, dlaczego na kółku jeździ, bo mu rozwaliliśmy nogi. O, tak. Będziesz się czołgał teraz? O nie, on ma drugą formę chyba. Byłaś. Zły Albert. O nie. 500 życia ma. W kogo ty tym laserem tam celujesz, co? Ała, ała, z piąchy mnie uderzył. Nie bij, nie bij, Albert, jak ja mam przed tobą uciec? Ej, <laughs> Albert, no weź się opanuj. O nie. No ej, to będzie trudne. To będzie trudne. A może nie, bo już jest w tej drugiej formie. Ewoluował. Nie można bić kotów. <laughs> A masz z kija, a masz z kija. Oddawaj tą złotówkę. Wiedziałem, że nie chcesz na bułkę. Wiedziałem, że bułki nie kupiłeś. Czy mamy się z nim po prostu bić, tak? No, Crazy, weź go traf. O. <laughs> O nie! Co my mamy zrobić, jak on zaczyna nas bić z pięści? Nie mamy jak mu uciec. Może musimy kija schować i będziemy szybciej biegali. No walcz z tego lasera, ej. Tak, z kijem szybciej biegamy. No chowaj tą piąchę metalową. No co za robot, popsuł się. Errora mu, jakiegoś wirusa mu ktoś wgrał. Maxwell sobie bansuje na ramieniu. O, <laughs> i bijemy, bijemy. Teraz tak, co? Co, myślisz, że to miecz świetlny? Wader jesteś? Wyglądasz jak Wader. O, Wader też był takim półrobotem. O, nie, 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 nie. Oła! No odczep się. A masz kijem, a masz. Ty masz miecz świetlny, ja mam kija. O, musimy przebiegać przez niego po prostu. O tak. Nie możesz nas trafić. Nie możesz. Chciałbyś. O, dawaj go z tego miecza świetlnego. Kija świetlnego. O, mamy kija świetlnego. O. <laughs> Ale ruchy, jak Mike Tyson. Jesteśmy szybcy. O nie, zwinny jak kot. Dostaliśmy z piąchy. Sierpowego dostaliśmy. A masz. Łapowego teraz dostaniesz. O nie. Nie. Crazy, zapomnieliśmy, że masz poduszki na łapkach. To go nie boli. <laughs> Musisz go kijem bić. O, nie zardzewiał ci? O. A masz klapsa. <laughs> Ale klapsa dostał. O, klapsa znowu. O nie, o nie. Ej, Albert, <laughs> przestań. Nie jesteśmy na ringu. Uwagę dostaniesz, zgłoszę cię do dyrektora. No, co za menel, co się stało? Jednym uderzeniem nas zabił. Chodź tu. Metalowy łbie. <laughs> Zakuty łbie, o. <laughs> Ale czerwone okulary ma, dopiero teraz zauważyłem. Mu się światło tak odbija.
O! Nie, Crazy, nie trafiłeś. Weź, zmarnowałeś uderzenie. O, w kotka i myszkę? W kotka i Alberta. W kotka i Menela się bawimy. O, dawaj go teraz. Szybko. Ale serek roztopiony leci ze ściany. Tu, co? Kiedy on mnie tą piąchą uderzył? Albert, daj se spokój. Nie dam ci złotówki. Wiem, że nie chcesz bułki kupić. A masz. A masz. Możemy pójść do sklepu i kupię ci tą bułkę. O nie! Z piąchy dostaliśmy znowu. <laughs> Możemy się w kółko tak... O, wyciągnął laser. Szybko. Szybko. O, masz klapsa. O, masz. Jest, jeszcze 4 uderzenia tylko. W głowie ci się nie kręci, bo mi już się kręci. Będę żygał. Będę żygał. O nie. O nie. No, o, laser. Raz. Dwa. Trzy. I jeszcze raz, jeszcze raz. O, masz klapsa. No nie, co to Terminator jest? Że jeszcze się podniósł po tylu klapsach. Nie wiem, co to są za drzwi, ale mamy... O, to jest najlepszy super skok, jaki dotychczas odkryliśmy. <laughs> Ale masakra. O, o. Możemy iść do więzienia? Gdzie był ten? Który się na nas patrzył. Konfident. Gdzie jesteś? Są samochody. O! Są ziomki. O nie! Cegłówka nas ufnęła. Idziemy zobaczyć, kto tam biega. Super, super szybkość. Super, super szybkość, <laughs> tak. Nie ma tak jak się zaciąć. O. A, bo my zeskoczyliśmy i... Skoczyliśmy i trafiliśmy tu od razu? No, crazy. Panuj się. Nie można tam zeskoczyć? O. A ja chciałem do ziomków moich. No nie, odbiło nas jakoś dziwnie. Teleportowałem jeszcze tak. Jeszcze fiflaka zrobiliśmy. Dobra, ostatni raz. Ostatni. Ostatni. Okej, okej. Czy trafimy? Nie, to są ścieki. My nie chcieli. O, jest basen. O. O, tu już możemy trafić. Co za gwiazdki? Kobra, kobra. Hej, no nie poszło ci za bardzo. Co oni tam robią? Uważajcie, bo się rozpadniecie. Pokazywałem, jak się skacze? Tak. <laughs> Bo... Ale byłeś tak blisko. Tędy się nie da przejść, sorry. No dawać, ziomki, dawać. No dlaczego tak dziwnie pobiegłeś? O, co to, zombie jakiś? Zobacz, zombie. Ło! Uwaga, zombie. Ale mnie wystraszył.
Dobra, idziemy zobaczyć do Bobiego jeszcze. O, obrócił się. Ty konfidencie. Będziemy musieli przed nim kiedyś uciec, nie? No cześć, co tam oglądasz? No weź się, posuń się, bo ja nie widzę. Bo spadnę i sobie krzywdę zrobię. No hej, w dzisiejszym odcinku jesteśmy konfidentami z Bobem. O nie! Ty. A, ma oczy. <laughs> Myślałem, że widzę niebo przez jego oczy. W twoich oczach widzę same gwiazdy. Idziemy na autobus. Nie, spadliśmy poza mapę. Wielkie dzięki za suby. Jeżeli podobał ci się odcinek, napisz to w komentarzu. Nie zapomnij zostawić lajka i wysłać filmik znajomym, żeby też mogli się z nami pośmiać. Do zobaczenia jutro.